Cześć, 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 dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witam wszystkich bardzo serdecznie, naszych drogich przyjaciół, którzy videokod chętnie oglądają i są też z Kongresem Obywatelskich Ruchów Demokratycznych w cyklu rozmowy nie tylko obywatelskie. Dzisiaj naszym wspaniałym gościem jest, no właśnie, pisarz, sprawozdawca sportowy Grzegorz Kalinowski, ojciec rodziny. Kim jest Grzegorz Kalinowski?
Dzień dobry. No, staram się być obywatelem, to na pewno tak jak my wszyscy w tych dzisiejszych czasach, a to znaczy e, coraz więcej. E, ja mam to szczęście, że mi obywatelem teraz jest być o wiele łatwiej niż innym. Jak długo ta łatwość potrwa, to się, e, to się okaże, dlatego że wielu z nas, ja także, e, jesteśmy na przymusowych kwarantannach. E, ja mogę łączyć tę kwarantannę z pracą, bo cały czas piszę, tworzę. Jest mi wszystko jedno, gdzie jestem, bylebym miał komputer i mógł działać. Natomiast co będzie dalej? Restauratorzy, hotelarze, pracownicy wielu branż, artyści, którzy występują na scenach, także moi przyjaciele pisarze, którzy czerpią dochody nie tylko z pisania, ale i z wieczorów autorskich. Ci ludzie w tej chwili nie zarabiają. Pewno i ja za chwilę nie będę zarabiać, dlatego że książki sprzedają się coraz gorzej, są zamknięte największe sieci. Ludzie nie przyzwyczaili się jeszcze do przejścia na, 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 na nowy system, także ta cała nasza branża na razie skrzypi, ale jeszcze się nie wali jak parę innych.
No.
I tak prawdę mówiąc, myśląc o koronawirusie, o tym, co się teraz dzieje, o tym, że musimy podjąć się pewnych działań, które czasami są, um, ograniczają się do naszej rodziny i opieki nad najbliższymi, co też w jakiś sposób e, odciąża system całej opieki zdrowotnej czy opieki społecznej w Polsce, to jednak najgorsze jest to, co nas czeka i co e, będzie dalej.
Tak, to prawda. Jest to trudny czas dla nas wszystkich. Z tego co wiem, to ty również tutaj rodzinnie masz pewnego rodzaju zobowiązania i też nie jest to takie proste. Jak to tam u ciebie wygląda? Jak sobie dajesz radę?
No, mamy w tej chwili rodzinę trzy, cztery plus jeden. E, dlatego, że moi rodzice nie żyją, żyje mama e, mojej żony, która ma lat dziewięćdziesiąt jeden i siłą rzeczy to jest ta osoba, o którą musimy dbać. E, a więc e, pracujemy w domu, siedzimy razem z naszą e, starszą panią, razem z naszym świadkiem wielu epok, które, które się wydarzyły, no i razem z synem, który musi się gdzieś podziać.
Od pewnego czasu ma lekcje online w szkole i siedzimy razem. Żadne z nas nie powinno opuszczać domu, dlatego że stanowilibyśmy zagrożenie dla, dla naszej, na mojej teściowej, bo ona sobie nie może pozwolić na złapanie, na złapanie koronawirusa. Powiedziałem cztery plus jeden, bo jeszcze jest starszy syn, który właśnie wrócił z Wielkiej Brytanii. Zawieszono zajęcia na jego uczelni, na U C L londyńskim, zanim to jeszcze było w Wielkiej Brytanii modne. W tej chwili mówi się o tym, że Anglicy, Brytyjczycy zaczynają zamykać placówki oświatowe. Uniwersytet zrobił to wcześniej bez rządowych, odgórnych rozporządzeń. No i w niedzielę wrócił do domu, podpisał cyrograf na granicy. No i codziennie pan dzielnicowy domofonem dzwoni do niego i pyta się, czy jest w domu. Absolutnie rozumiem tę formę <laughs> inwigilacji obywatela, no bo to akurat rozumiem. My wszyscy rozumiemy, że ten dzielnicowy powinien tam być, dzwonić i sprawdzać, bo wiele osób się zachowuje nieodpowiedzialnie i po przybyciu e, skądś z jakichś tam terenów zagrożonych po prostu hula po całym mieście.
No świetnie, to jest rzeczywiście z tego, co mówisz, to jesteście wzorcową rodziną. Ta odpowiedzialność, zrozumienie też i to podejście, naprawdę oby, obyśmy wszyscy w ten sposób też rozumieli.
Ale nam łatwiej, nam jest naprawdę łatwiej, bo gdybym na przykład ja był kierowcą e, albo motorniczym tramwaju, albo pracował jako lekarz, to musielibyśmy tę rodzinę naszą jeszcze bardziej poszatkować, bo, bo, bo ktoś się musi naszą babcią opiekować, ktoś musiałby być stale w domu.
Mhm. Tak,
Wtedy ja nie mógłbym tam wchodzić, bo byłoby to poważne zagrożenie.
tak, ale zwróć uwagę, jeżeli już o tym mówimy, to że są osoby, które są zwolnione na przykład ze szkoły, z obowiązku szkolnego, są osoby, które nie chodzą do pracy, a mimo tego słyszymy, że a tutaj ktoś ucieka z kwarantanny, a tutaj ktoś nie przestrzega tego, żeby jednak nie spotykać się w licznych grupach. Dzisiaj słyszę, że zamknięte są bulwary nad warszawską Wisłą, ponieważ ludzie zaczęli coraz bardziej tam się gromadzić i robić sobie spotkania, tudzież inne miejsca. Prezydent,
Grill w Powsinie.
tak, i prezydent Warszawy już tam zaczął reagować na to, uważam, że słusznie. E, więc, no wiesz, no, nie jest to takie proste, bo jednak nie wszyscy, nie wszyscy rozumieją, nie rozumieją, co się dzieje. Wiesz, muszę, muszę zaraz zapytać ciebie, bo masz koszulkę i na ekranie ja widzę napis śmierć. Śmierć z ogłoszenia. Powiedz naszym widzom, co to znaczy, bo wiesz, dzisiaj, dzisiaj to hasło jest, wiesz, można byłoby się domyślić, że może śmierć wrogom ojczyzny albo śmierć.
Śmierć z ogłoszenia.
Powiedz, co to znaczy.
Śmierć z ogłoszenia to jest mój szósty, moja szósta powieść sensacyjna retro. Najpierw była trylogia Śmierć frajerom, a potem zacząłem pisać, to była jakby Warszawa, Polska, świat przedwojenny oczami gangstera, kasiarza, a potem dołożyłem trzy odcinki, w których bohaterowie jakby zmieniają się rolami, tak jak w kolarskim peletonie. Inni teraz wyszli na prowadzenie. To były trzy odcinki o śledztwach prowadzonych przez przedwojennego policjanta Kornela Strasburgera. Trzecia część nazywa się Śmierć z ogłoszenia i, i mój kolega, przyjaciel, mogę tak już powiedzieć, Piotr Sowiński, nauczyciel z liceum w Łodzi, który zaprosił mnie na spotkanie z młodzieżą, na lekcję historii. Zresztą znakomity nauczyciel historii, świetna to była lekcja i widać było, że młodzież chłonęła to, co mówił. Bo, bo w historii ważne jest to, żeby zachęcić, żeby mówić prawdę, ale żeby i ta prawda wciągała. E, przepraszam za taką dygresję, ale wielu opowiada o historii, nie potrafiąc tego robić, więc zaczyna konfabulować i zaczyna tworzyć jak najciekawszą przeszłość.
Mhm.
A tymczasem wychodzą z tego potworne kłamstwa, których my w tej chwili a, jesteśmy ofiarami. Polityka historyczna to jest jedno wielkie e, bagno.
Tak.
Też było takie przesłanie tych książek, żeby je pisać po to, aby, aby opisywać historię Polski międzywojennej, aby opisywać tamtą rzeczywistość. Bo jestem byłym belfrem, pracowałem jako nauczyciel historii i, i, no i stąd ten, stąd ten pomysł, stąd ta seria, a, a, a kolega Sowiński obdarował mnie taką koszulką autorską z moją własną okładką.
Mhm. Tak, rozumiem. Czyli tą kwestię mamy już za sobą wyjaśnioną, możemy czuć się bezpieczni, ale wiesz co, tutaj oczywiście chciałbym pociągnąć ten wątek książek, tego, że jesteś pisarzem i piszesz, no powiedziałbym płodnie rozdajesz dzieci. Ostatnio książka, książka, którą napisałeś i wydałeś, miałem przyjemność być w miejscu chwila, Załoga. Książka no, zajmująca o rock'n'rollu i nie tylko, warszawskim klimacie tamtych, tamtych lat, kiedy się paliło sport i w Peweksie kupowało wódkę i, i Pepsi czy inne używki.
I się, i się puszki po napojach zbierało jako relikwie, że się ma coś zachodniego, porządnego, smacznego. Takie były czasy.
Tak, zupełnie, zupełnie, zupełnie inny, inny klimat i
Telewizja była taka sama publiczna, dziennik był podobny.
<laughs> Faktycznie wróciliśmy się prawie w komplecie do, do tamtych czasów. Ale wiesz co, książka jest zajmująca, polecam wszystkim, bo teraz zapewne wiele osób będzie sięgało po książki, będzie czytało książki. Jak słucham też i swoich znajomych i tego, co mówią, no to mówią, no nareszcie teraz znajdę czas na jakąś dobrą książkę, znajdę czas, żeby trochę odpocząć, posiedzieć i tak dalej. Ale ty y, zrobiłeś krok naprzód, bo zacząłeś pisać w internecie e, rozdziały publicznie dostępne, które dotyczą chyba tego, ten trudny okres. <laughs>
Dziękuję, Robercie, dziękuję za zaproszenie i życzę nam wszystkim, żebyśmy nie tylko ten okres, czy ten czas, już po przecinku, przeszli, ale i także dali sobie radę z tym, co, co będzie nadal. Życzyłbym sobie też tego, żeby ci, którzy w tej chwili, tak jak ten słynny robotnik z plakatu czerwonego, trzymają ster władzy, żeby trochę się opanowali, pomyśleli o tym, że te wybory majowe nie powinny się żadną miarą odbyć, bo sytuacja jest nienormalna, nadzwyczajna i, i, i potrzebujemy pewno, będziemy potrzebowali paru miesięcy, żeby się pozbierać.
Tak.
Jeżeli coś mogę powiedzieć, to panie prezydencie, no przecież to dla pana czysty bonus, porządzi pan te trzy cztery miesiące dłużej.
Tak jest. Może tego się boją. Chciałby szybciej przegrać.
<laughs> Nie, sądzę, myślą, myślą o totalnym triumfie i w tej chwili tak już a niby skończyliśmy, słupki rosną, co, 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 co pokazuje, że jest jeszcze mnóstwo do zrobienia.
Jasne. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Dziękuję ci serdecznie.
Cześć.
Do zobaczenia.